Więc zaczniemy od tego, że musiałem usunąć wszystkie filmy z cheatowania. Jeśli chcesz wygrać oryginalnego Minecrafta Premium, to wbijaj w pierwszy link opisu i weź udział w konkursie. Dzięki waszej pomocy w postaci lajków i subów serwer CubeCraft postanowił takiemu jak mi dać rangę youtubera.
Cheatero.
<laughs>
I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to
Wiecie, co musiałem zrobić, by dostać tą rangę? Opowiem wam o tym na kolejnej arence. No i jeśli chcecie dowiedzieć się, co daje ta ranga youtuber, to subskrybujcie kanał. Dzięki!
taught ya dreams of my own. I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like.
YouTuber Szymek T M dołączył do gry. No nieźle, nieźle, czuję się taki wyróżniony, ale chyba niesłusznie. Bo dlaczego Jacek jeden trzy jeden nie dostał rangi, a dostał taki Szymek T M, który cheatuje w Minecrafcie, nie? To jest właśnie dziwne. Wybieram sobie tą ostatniego kita, bo ja mogę wszystkie, więc ostatni jest najlepszy. Yy, dobra, bieremy, bieremy, dobra. Oj kurczę, trafiła się dobra mapka, więc nie było sensu brać tego kita. Yy, o, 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 jeszcze tutaj śnieżki, da, dawajcie mi je. Dobra, hops. Yy, hops, yy, hops, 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 hops. Pa, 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 jaki strefa, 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 strefa. Panowie, dobra, gitara, gitara, leży, leży kościół. Tutaj lecimy do kolejnego. Chodź, chodź, chodź tutaj, chodź tutaj. Yy, yy, dobra, dobra, dobra. Maknoka. Jakim cudem? Ciekawe, jak się zmienia nick, bo no widać, że jestem zasranym youtuberem, więc w kolejnym odcinku ogarnę, jak się zmienia nick, pokażę wam w ogóle, o co chodzi. No i na dzisiejszej arence pokażę wam, jak dostałem rangę youtuber i co musiałem zrobić, by ją dostać. Więc zaczniemy od tego, że musiałem usunąć wszystkie filmy z cheatowania. Usunąć, bo wrzuciłem je na niepubliczne, żeby nie było e, przypału. Dobra. I przez jakieś trzy dni chyba nie widzieliście moich filmów z cheatowania, ale to było jakieś miesiąc temu. Więc niezłe poświęcenie, ale było warto, bo owa ranga, którą mam youtuber, warta jest ponad dziewięćset złotych, bo mam w tej randze wszystkie inne rangi do przetestowania na zawsze, więc nieźle, nieźle. Ranga jest naprawdę bardzo opłacalna. Dobra, spadaj, spadaj, dobra, tutaj skyblock, hops, hops, hops. Oj, haker, haker, moja krew, moja krew, widzę, gitara, no. No nie będę go wyzywał, no to była moja krew, no gościu niezłe haksy miał, nie? No gościu, ja bym sobie wybrał tą klasę, taką generalnie słabą, ale jako jestem prestiżowy Lord Krupniok, biorę sobie tą ostatnią, najlepszą klasę na serwerze. Czemu to jest ciemne jak w dupie? A, no tak. <laughs> Dobra, to jest jakaś piłkarska mapka, to taki na poczet tego, że się skończył mundial.
Yy, dobra, dobra, hops, hops, hops. U, mój mieczyk, który miałem. Dobra, nie idziemy do niego. Oj, kurde, bym go rzucił śnieżka. A nie, w sumie nie mam. Śnieżek. Jezu! Dobra, Szymon, da się wszystko wyklepać. Jeszcze będziesz miał skilla. Okej, dobra, lecimy szybko. O, itemki. O, dobra, y, y, dobra, y, dobra, mamy itemki. No i co jeszcze Szymek musiał zrobić, żeby dostać tą rangę na serwerze, bo oprócz y, usunięcia filmów to nie wszystko, goście, to nie wszystko. Y, dobra, spadaj stąd, y, idę sobie do swojej wyspy, nie będę z Januszem się tu targał za uszy. Dobra, o, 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 gitara. No chodź tu. Ha. On ma jakieś haksy? On miał chyba jakieś haksy w ogóle, lol, jak on się do mnie tepał, tak widzieliście to? Nie mogłem go w ogóle odrzucić. Ah, kiedy odrzucenie boli za bardzo, nie? To tak gościu szybko do mnie przechodził. Chyba miał haksy jednak, ale nie zgłaszam swoich ziomków, bo to taki mój ziomek troszeczkę, ale mam opcję zgłaszaj graczy, która jest dwa razy mocniejsza, bo jak zwykły gracz sobie zgłosi, to administracja ma to w dupie, sprawdzi to antycheat, ale jak ja zgłoszę, to sprawdza to oddzielny administrator, więc kurczę, czuję się tak wyróżniony mając tą rangę. No ale dobra, Szymek, co musiałeś jeszcze zrobić oprócz usunięcia filmów z cheatowania? Musiałem jeszcze co najmniej wysłać trzy razy zgłoszenie, ponieważ pierwsze nie doszło. Dopiero za trzecim administrator mi napisał, że Szymon, dostałeś się, więc błąd w systemie był, musiałem czekać pięćdziesiąt jeden dni dokładnie, żeby dostać ową rangę na serwerze. Dobra. I mówiłem, że kosztuje ona naprawdę majątek, bo kto normalny wyda... Gościu tu gdzieś jest. Yy, oj kurde. Ja pierdzielę, pomyliłem przyciski, kurde! O, znowu ta sama mapa, znowu to znowu jak zawsze. Mój cel na rękę jest taki, żeby was nie zawieść i żeby w ogóle mój internet mnie nie zawiódł, bo widzę, że się aktywuje tryb uśpienie i to ostre uśpienie. No klepie go, no co za serwer głupi, dobra, zdychaj tam. Masakra, co za za... Nie będę przeklinał, dobra, nieważne. Oprócz tego, że usunąłem filmiki, musiałem jeszcze y, być nachalnym chamem i wysłać trzy raporty zamiast jednego, to już mówiłem. Na stronie w ogóle piszą, że rangę youtuber nie dostaje każdy, więc zapewne za to, że robię craft newsy, dostałem tą rangę. Mówię zapewne, bo nie wiadomo.
O, patrz, patrz, dwa kile. Nice, dobra. Co to było w ogóle? Ja nie mogę, co to za knok zawalony, no. Wiecie w ogóle, że mam dostęp do CubeCraft Plus? Na zawsze, a jest jedynie możliwość wykupienia go na trzydzieści dni. Jestem kurde op, nie? Dobra, zrobiłem. Słyszałem kolejnego gościa, nie? Na bank. Na bank słyszałem kolejnego gościa, nie? Jak ja się tutaj teraz odbuduję, nie? Ja nie mogę, jak jestem kretyn, nie? <laughs> Ale dobra, nieważne. Co jeszcze ta moja ranga ma? Ma wszystkie rangi w sobie. No i te wszystkie rangi ogarniemy w kolejnym odcinku, bo teraz mi się za... Za, za nic mi się nie chce po prostu. Jestem tak zmęczony nagrywaniem dla was maratonu filmików i to bardzo ciekawych, takich dosyć długich, yy, yy, że, że no, no, no i co? No chyba nie. No chodź tu, to cię zabiję. No chodź. Nie ma sojuszów z youtuberami. Jest wyraźnie napisane w kontrakcie. Nie ma sojuszów z youtuberami. Kurde, nie będę łamał przepisów dla was. No ja nie mogę. O, co za Janusze, no. No nie wiem, czy to był Polak. Dobra, robimy tutaj, kurde, maraton do, na środek. Ja się boję, że dostanę zaraz łuku i mnie zgaszą. Dobra, o, hops, hops, hops. I myślę, że to ostatnia ręka, ile można nobić w tą grę. W następnym odcinku ogarniemy sobie rangi i pokażę wam troszeczkę lepszy skill niż bycie, no... Dobra, nie, kończymy ten odcinek. Mam już to wy...